Jeśli ciało jest napięte, pozwól mu. Przestań walczyć ze swoim napięciem, bo je tylko wzmacniasz. Jeżeli zaakceptujesz to, co jest w twoim ciele, to zaczniesz się z tym zaprzyjaźniać. Przestaniesz stwarzać oporu temu, co czujesz. Bo jeżeli tego nie chcesz, to to napięcie tylko coraz bardziej narasta. Robisz coraz więcej uników, ładujesz się w coraz większe problemy, wpadasz w uzależnienia, pojawia się bezsenność, pojawia się prokrastynacja. To tylko dlatego, że robimy unik przed tym, co odczuwamy w swoim ciele. Jeżeli to zaakceptujesz, zatańczysz z tym, przybliżysz się do tego, przestaniesz stawiać opór, to to, co było oporem, stanie się ulgą.